Cześć, mam na imię Karolina z kanału Radość w Bogu. Witam Was bardzo serdecznie. W pierwszej kolejności chciałabym się odnieść do mojego ostatniego filmu Nowe Niebo i Nowa Ziemia. Nie powiedziałam w nim bardzo istotnej rzeczy, a mianowicie chodzi mi o to, że tysiącletnie królestwo jak najbardziej będzie miało dopiero miejsce, ale dopiero po tysiącletnim królestwie, bo ja mówiłam, że po powrocie naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa tu na ziemię, ale oczywiście nie od razu. Najpierw musi być ten tysiącletni czas naprawiania, uzdrawiania, oczyszczania, aby dopiero wtedy y, mogła być ta nowa ziemia i nowe niebo. Tego nie powiedziałam i y, teraz właśnie to chciałam sprecyzować. Ale na pewno nie ma już i, i nie było jeszcze nowego nieba i nowej ziemi. To dopiero przed nami. Dzisiaj natomiast chciałabym jeszcze tylko Wam powiedzieć, że naprawdę możesz znać Pismo Święte na pamięć, możesz rzucać wersetami i możesz być naprawdę bardzo daleko od Boga. I jeżeli ktoś mi mówi, że on zna wszystkie y, prawa i zna na pamięć Pismo Święte, cieszę się, naprawdę bardzo się cieszę. Tylko niech ta osoba mm, pomyśli sobie, czy rzeczywiście w życiu codziennym do drugiego człowieka to jest taka, jak mówi Jezus Chrystus, aby była. I tylko takie zachowania nasze codzienne w stosunku do drugiego człowieka pokazują, czy ty rzeczywiście jesteś chodzącym z Bogiem, czy nie. Bo jeżeli zbyt szybko się unosisz, i oczywiście jesteśmy na różnym etapie, możesz jeszcze nie umieć yy, zapanować nad emocjami, ale czy potrafisz się do tego przyznać? Czy potrafisz przeprosić drugą osobę? Czy potrafisz wyciągać wnioski ze swojego zachowania i ze wszystkim przyjść do Boga? Mamy te swoje właśnie te ego, ale czy potrafisz to dostrzec? Czy potrafisz przeprosić? Takie codzienne zachowania w stosunku do drugiego człowieka pokazują tak naprawdę nam te owoce Ducha Świętego, które powinny w nas owocować.
I tego życzę Wam i sobie. I naprawdę Bóg nie oczekuje od Ciebie, że będziesz znał Pismo Święte na pamięć, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyś miał z Nim oczywiście tą bliską relację, szczerą, prawdziwą, abyś chciał czytać Pismo Święte z miłości do Boga, aby chcieć Go lepiej poznać. Owszem, można zapamiętać jakieś wersety, to bardzo pomaga w życiu, codziennym życiu, ale nie musisz znać Pisma Świętego na pamięć. Jeżeli je znasz i masz relację bliską z Bogiem i potrafisz to wszystko zastosować w życiu, to naprawdę gratuluję Ci, bardzo się cieszę, bo właśnie o to chodzi. Ale jeżeli nie znasz, to nie musisz. Ważne jest to, żebyś czytał z serca, z pragnienia właśnie serca i jak będziesz czytał ze zrozumieniem i prosto z serca, to nawet nie znając Pisma Świętego na pamięć, będziesz potrafił zastosować się w swoim życiu. Tak, bo to właśnie w ten sposób działa. W ten sposób działa Duch Boży w nas. Chciałabym jeszcze dzisiaj powiedzieć odnośnie mówienia językami. To tak chyba zauważyłam, ostatnio zaczęło się robić jakieś takie popularne mówienie językami. Ja jestem do tego bardzo sceptycznie nastawiona, bardzo. I yy, powiem Wam, jak ja to widzę. Dzieje apostolskie, rozdział drugi, werset pierwszy. A gdy nadszedł dzień Zielonych Świąt, byli wszyscy razem na jednym miejscu. I powstał nagle z nieba szum, jakby wiejącego gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. I ukazały się im języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. A przebywali w Jerozolimie Żydzi, mężowie nabożni, spośród wszystkich ludów, jakie są pod niebem. Gdy więc powstał ten szum, zgromadził się tłum i zatrwożył się, bo każdy słyszał ich mówiących w swoim języku. I zdumieli się i dziwili, mówiąc, czyż oto wszyscy ci, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Jakże więc to jest, że słyszy, że słyszymy każdy z nas swój własny język, w którym urodziliśmy się? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei i Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii i Pamfilii, Egiptu i części Libii położonej obok Cyreny i przechodnie rzymscy.
Zarówno Żydzi jak prozelici, Kreteńczycy i Arabowie, słyszymy ich, jak w naszych językach głoszą wielkie dzieła Boże. Zdumieli się wtedy wszyscy i będąc w niepewności mówili jeden do drugiego, cóż to może znaczyć? Inni zaś drwiąc mówili, młodym winem się upili. I ja to rozumiem w ten sposób, że yy, zostali napełnieni właśnie tym Duchem Świętym i mówili po prostu nie tyle, że w jakichś takich niezrozumiałych językach, tak jak to słyszymy w internecie, że pokazują jakieś tam fragmenty, że jakieś szalalala, nie wiem, malalala czy coś tam jeszcze, tylko po prostu to są, ym, wiecie, wtedy nie uczyli się tak języków obcych. Oni nie, nie umieli mówić w języku obcym drugiego jakiegoś y, kraju, tylko potrafili swój. A tak zostali napełnieni Duchem Świętym, że po prostu zaczęli o tym, yy, zaczęli głosić Słowo Boże w języku rodzimym obcokrajowca, że tak powiem, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Dlatego oni się tak po prostu dziwili, że yy, tu jest Galilejczyk, a on potrafi mówić w innym języku i mówi o yy, Królestwie Bożym i głosi Słowo Boże. Natomiast jeżeli chodzi o te dary yy, mówienia tymi różnymi językami, yy, to yy, nadal po prostu tak uważam, że to nie powinna być taka mowa, yy, która po prostu jest niezrozumiała dla drugiego człowieka. Tak i wy, jeśli językiem zrozumiale nie przemówicie, jakże to zrozumie, co się mówi? Na wiatr bowiem mówić będziecie. To znaczy, że po prostu to jest pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział czternaście, werset dziewiąty. No, ja po prostu tutaj jestem bardzo, bardzo sceptycznie do tego nastawiona. Jak można właśnie uwierzyć w coś, co ludzie wypowiadają i to jest dla nas po prostu niezrozumiałe? Kiedy tu właśnie czytam taki wy, jeśli językiem zrozumiale nie przemówicie, jakże to zrozumie, co się mówi? Więc dla mnie takie mówienie, że niby to jest mówienie językami, no to mnie po prostu nie przekonuje. I ja po prostu no w to nie wierzę.
I na pewno, na pewno nie wierzę w taką mowę, jak ludzie po prostu tutaj w tym internecie pokazują właśnie te szalalala, coś tam dalej, że to jest takie po prostu dla nas niezrozumiałe. Yy, Chciałam tylko po prostu, żebyście czytali Słowo Boże, abyście czytali Pismo Święte, bo tylko i wyłącznie dzięki temu możemy wiedzieć, czy to, co widzimy w internecie, oglądamy czy słuchamy, rzeczywiście jest zgodne z Pismem Świętym. Bo jeżeli nie, no to wiadomo, że to jest zwiedzenie i trzymamy się jak najbardziej z dala. No to chyba dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za tą obecność, za aktywność. Błogosławię w imieniu naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa i życzę Wam wszystkiego dobrego. Z Bogiem. Cześć.